trzy, dwa, jeden. Pora na inspirację inspirowanki. Moi drodzy, dziś czas na pokazanie Wam, w jaki sposób zaplanowałam swój wrzesień. Tak jak zapowiadałam w wielu miejscach, <laughs> jak widzicie, planowanie września znowu wróciło do jedynie słusznego formatu, za jaki oczywiście uważam format B pięć. Mniejsze mi się jednak nie sprawdzają. I chociaż ten planer dżunglowy, który widzieliście już kilka razy, był naprawdę wspaniały, cudowny w dotyku, słodziutki i taki bardzo letni, to jednak, to jednak mały. Naprawdę mały. B pięć, format jedynie słuszny. No i tak jak też mówiłam i zapowiadałam Wam, jest to najnowszy, jeden z dwóch najnowszych planerów pani swojego czasu, czyli puderniczka, czyli pudrowy róż z takimi pięknymi, o tutaj widać, bo tego koloru to się nie da tak jednoznacznie określić czy sfotografować, ponieważ to się tak świeci, z takimi właśnie złotymi dodatkami, czyli gumką i, i tym napisem. No i już pokazuję Wam, jak zaplanowałam wrzesień. Naklejki oczywiście własnej produkcji. Tutaj widzicie o taką karteczkę, która będzie nam rozgraniczała te wszystkie miesiące. Ja się wiem, że nie obejmuję tutaj widok całego zeszytu. Ja będę się post-, będę się starała tak Wam podsuwać, żebyście te rzeczy ważne widzieli. No, planer zaczyna się standardowo. Ja sobie oczywiście wolne strony lub takie niepotrzebne zaklejam jakimiś grafikami. Tutaj mamy też taką pasującą w różu. Yy, Tutaj robię sobie zawsze, ponieważ ja nie używam spisu treści, więc wykorzystuję sobie i na tych stronach przeznaczonych na spis treści robię sobie zawsze takie jakby plany dalekosiężne, czyli coś, co dzieje się raz w roku i o czym trzeba za rok pamiętać. No i te strony są zostawione też na tego typu zapiski. To są strony miesięczne, takie, zaraz pokażę, o, w tych krateczkach tak wyglądają. No i u mnie zaplanowany szczegółowo jest, jak widzicie, wrzesień. Tak przesuwam, żeby było widać całą stronę. Wiadomo, że niektóre rzeczy będą jeszcze tutaj w miarę potrzeby dopisywane. Kolejne miesiące nie są planowane. Nakleiłam sobie tylko te rzeczy, o których już wiem, po prostu na karteczkach samoprzylepnych. I przechodzimy już do tych stron w kropki. No przede wszystkim, tak jak widać, yy, strona tak zwana tytułowa.
I ogólna rozpiska miesięczna. Naklejki oczywiście są własnej produkcji. Tutaj wykorzystuję to planowanie miesiąca w kolumnach. Zakreślaczem zaznaczam sobie tutaj, jak widać, weekendy, wolne dni. Wykorzystałam też naklejki, które kupiłam w sklepie Action, plus właśnie te, te w tej tonacji takiej różowo, brązowo, pomarańczowo, turkusowej są własnej produkcji. Tutaj reszta tych takich bardziej świecących się to są naklejki ze sklepu Action. To takie rozgraniczenie. Kolejna strona, oczywiście zadania na wrzesień do wykonania, jakieś dodatkowe statystyki z pierwszego września, czyli z wczoraj. To, co czytam w danym miesiącu, czyli moje książki przeczytane, obejrzane filmy i seriale. Na ten miesiąc planujemy przede wszystkim dokończenie serialu Stranger Things, ponieważ już zaczęliśmy oglądać. Nowy serial na H B O Go Przybysze, bardzo mnie zaciekawił. Jeszcze nie zaczęliśmy, zaczął się chyba dwudziestego pierwszego czy dwudziestego czwartego sierpnia, nie pamiętam, ale tematyka bardzo mnie zaciekawiła, no i chcemy go obejrzeć. Oczywiście Przyjaciele ze względu na rocznicę powstania serialu i będziemy dalej męczyć, że tak powiem, dawno, dawno temu, już nie wiem, czy w którym sezonie, w drugim czy w trzecim jesteśmy i na dość długo przerwaliśmy oglądanie, ale no teraz wiadomo, zaczyna się jesień, będzie więcej deszczu, mniej przebywania na zewnątrz, mniej różnych ogródkowych spraw, więc, więc być może będzie ten czas na seriale. Magic Moments, czyli takie najpiękniejsze chwile każdego dnia. A tu po tej stronie, tutaj widać w zasadzie wszystko, widzicie moje trackery, czyli zaznaczam sobie poszczególne czynności, które robię bądź chcę robić w każdy dzień i je sobie monitoruję. Rozwój. Na razie z zaplanowanych rzeczy to mam jeden z webinarów Pani swojego czasu. Prawdopodobnie w następnym tygodniu będzie też webinar klubowy. I takie króciutkie listy, co kupić, jakieś pomysły, notatki, to co będę jeszcze na przykład nagrywać. I tutaj już rozpiska z planowaniem, oczywiście nieuzupełniona <laughs> jeszcze całkowicie, z planowaniem blogowym. Planowanie blogowe zawsze w dwóch kolumnach, ponieważ tutaj zapisuję te takie krótkie, informacyjne posty, które piszę na temat, tu jeszcze w tym tygodniu wiatraków, tutaj będą dwa tygodnie już o krzyżach pokutnych, które wczoraj odwiedziłam i Drugie to są posty tak zwane długie o określonej tematyce związanej z tematyką danego dnia na stronie, czyli poniedziałki są zwykle poświęcone planowaniu i organizacji, potem jest hafciarski wtorek, środa z książką, skrapowy czwartek i podróżniczy piątek, no i weekendowe różności. I temu są poświęcone te, te posty tak zwane długie. Tutaj y, mam spis y, zdjęć, które robię i zamieszczam na Instagramie i plan filmów na YouTubie. Już niektóre rzeczy są tutaj zapisane. No i tutaj już mamy y, plany na ten tydzień. Jak widać. No nie wszystko widać, bo się świeci, ten, bo tak jak mówiłam, to są, y, o, o tak ładnie błyszczą. To są, y, wiecie co, to co widzicie, o to co tutaj błyska we wtorek tak na niebiesko-turkusowo, to u mnie jest srebrne, także, także tak, coś odbija widocznie. Y, tutaj już jest rozpiska, zaplanowany tydzień. Jeszcze na pewno będę jakieś rzeczy sobie tutaj dopisywać. No i tym razem, zaraz coś wyciągnę, a potem coś pokażę. Tym razem nie planowałam już dniówek szczegółowo, tylko mam zaplanowaną dniówkę tylko na dziś. I dziś będę planować wtorek i kolejne dni. Ale tutaj właśnie pokażę Wam przy okazji i wyjaśnię, ponieważ miałam wiele pytań. Zaraz, to za moment, to za moment. O! Pytań o planowanie. I jeszcze, między innymi jednym z moich sposobów na planowanie to jest inspirowanie się. Inspirowanie się tym, co mi się podoba. Yy, yy, oglądam mnóstwo zdjęć, czy na Instagramie, czy na Pinterestie, yy, i, yy, a nawet na YouTubie yy, zatrzymuję sobie, robię print screena. I słuchajcie, z, robię, powstaje mi taki zbiór najrozmaitszych zdjęć z pięknym planowaniem, które mi się ogromnie podoba. Potem sobie niektóre, te już wybrane, te naprawdę najładniejsze drukuję, tak jak tu widać. I potem wykorzystuję z nich jakieś elementy, które mi się po prostu podobają. Czasami y, cały element, czasami po prostu y, inspiruję się jakimś elementem i łącząc to wszystko, zbierając jakby z, z tych setek różnych inspiracji, robię po prostu własną, y, własne plany, własny planer. A tutaj kolejna rzecz, to od razu może też powiem, dwa wyzwania, w których zamierzam brać udział. Oczywiście wczorajszy dzień muszę nadrobić. To jest y, wyzwanie wrześniowe B B Writing, nie wiem, czy to się tak wymawia. Y, organizują Bonatti i Dobrze, i, i Kinga, <laughs> bo Kingi Nika nigdy nie umiem wymówić, więc nie będę się tutaj ośmieszać. I to jest wyzwanie dotyczące ładnego pisania i muszę nadrobić pierwszy wrześniowy dzień. I później mamy jeszcze wyzwanie, wyzwanie codziennie kreatywnie, który Mariola organizuje razem z Edingiem. I to jest wyzwanie, które też doskonali pisanie zarówno dla początkujących, jak i dla tych bardziej zaawansowanych. Mariola na blogu wyjaśnia dodatkowo, jakiego typu rzeczy będziemy pisać podczas tego wyzwania, więc mam nadzieję, że uda mi się w tych dwóch wyzwaniach wziąć udział. I to, moi drodzy, wszystko na dziś. Jeżeli chodzi o planowanie, to usłyszymy się za tydzień. Pa, pa!